Witam Was, to nasze rutyny. Pierwszy adwent, pierwsza świecka zapalona. Cieszymy się, wszyscy jesteście. Ćwiczymy się dzisiaj tak samo przez naszego całego ciała. Zaczynamy tu od głowy. Pierwsze ćwiczenie to jest dla nasz kręgosłup szyjny, specjalne dla osób, które po prostu mają takie zawroty głowy, jak tam wszystko z tyłu jest za ciasne. To ćwiczenie wygląda w ten sposób, po prostu bierzesz ten palec tu na brodę i pchamy naszą brodę do tyłu i tu jest taki sterzak z tyłu. Tu jest taki sterzak z tyłu. Do tego sterzak pchamy naszą głowę do tyłu w ten sposób. I druga palec na czoło i podnosimy troszeczkę naszą głowę. I pchamy go do tyłu, do tego sterzaka. Tutaj czekamy troszeczkę. Dokładnie to tam jest bardzo mało miejsca. Tam jest po prostu ciasno. I teraz spróbujemy, puścimy ten palec i pchamy naszą czoło do przodu, ale trzymamy go drugim palcem. Tutaj mamy bardzo mało siły, ale spróbujemy. Dobra, puścić i drugi palec znowu pilnować ten sterzak. Ten sterzak i troszeczkę wyżej, czoło troszeczkę wyżej, sterzak pilnować. Perfekt. Ten sterzak z tyłu pilnować. I znowu spróbujmy czoło do przodu. Trzymamy, trzymamy. Jeszcze parę sekund. Puścić i dalej pilnujemy ten nasz sterzak. I czoło troszeczkę wyżej. Czujesz, jak tam jest mało miejsca? Pilnować ten sterzak, czoło troszeczkę wyżej. Tak, troszeczkę wyżej. I znowu puścić i pchamy naszą głowę tak jakby do przodu. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, puścić, pilnować sterzak i troszeczkę jeszcze wyżej. Czujesz, jakie to jest trudne, jak to jest ciasno. Tu są przeważnie nasze zawroty głowy, które mamy schowane. Perfekt to robisz. I puścić i pomalutku. Teraz też możesz się trochę kręcić w głowę. Tak krótko i sztywne to wszystko jest, nie? I mamy pierwsze ćwiczenie na dzisiaj za sobą. Zaraz będzie drugie. Drugie ćwiczenie też jest na nasz kręgosłup szyjny, żeby teraz po prostu robić tą balans do przodu. Te ćwiczenia, które teraz robimy, jeżeli nie potrafisz siedzieć na piętach, tak jak ja jeszcze, albo jeszcze nie siedzisz, to możesz to tak samo robić na krzesła.
Ale te, które już siedzą na piętach, oczywiście wykorzystujemy to i automatycznie też już ćwiczymy tutaj nasze nogi po prostu, bo rozciągamy po prostu to przy okazji, nie? Ten balans teraz robić, to te ćwiczenie, które teraz robiliśmy, jest po prostu głowa do przodu dać, nie? Obie ręce w ten sposób prosto siedzieć i ciągniemy naszą głowę tak jakby do klatki. Czas start i w ten moment wciągniemy naszą głowę do przodu. Mentalnie próbować naszą brodą te kręgi wypchnąć z tyłu, żeby to robić jeszcze bardziej okrągły. I ciągniemy naszą głowę do klatki. Prosto siedzieć. Czujesz, jak to głęboko ciągnie? Perfekt. I pierwsza aktywna, dokładnie teraz głowa chce do góry. Tylko ani milimetr nie puszczamy. Puścić i dalej rozciągamy. Ciągniemy naszą głowę do klatki. Brodą te kręgi wypchnąć z tyłu. Dobra. I druga aktywna. Głowa chce do góry. Głowa chce do góry. Puścić i pasywnie rozciągamy dalej. Między aktywnym i pasywnym rozciąganiem nie może być przerwa. Każda przerwa jest tak jakby nowy start. I ostatnia aktywna, dokładnie teraz. Głowa do góry. Do góry. Puścić i ciągniemy naszą głowę do klatki. Brodą te kręgi wypchnąć. Jeszcze bardziej, 10 sekund wytrzymaj. I jeszcze, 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 ciąg, ciąg, ciąg. I puścimy pomalutku, nie szarpać. Trochę ruszać teraz wszystko. Może trochę strzelać. Może się teraz tam wszystko układać. Wszystko jest normalne, nie bój się. Ta ćwiczenie teraz po prostu rozciągamy naszą klatkę tutaj, żeby ten bark wróci troszeczkę na swoje miejsce. To jest odpowiedzialne za te bóle, które mamy między łopatkami. Jak za dużo siedzisz przed komputerem, cały czas ręce do przodu, 45 stopni w dół. I prędzej czy później po prostu każdy z Was prawdopodobnie zna ten ból między łopatkami i z tym teraz robimy porządek.
Jest nam potrzebny taki winkel. Można to też robić pomocą dwa krzesła, można to też robić w futryny, w drzwiach akuratnie. Tu są wiele możliwości, po prostu trzeba troszeczkę eksperymentować, ale taki winkel, tak sądzę, każdy ma w domu. Robimy to w ten sposób, ręce tak jakby na zero, nie? Na zero. I damy jedna szerokość dłoń do góry. I teraz jeden krok do tyłu i drugi noga krok do przodu i tak zbliżamy mostkiem do tego winkel. Czas start. Ręce na zero. Jedna szerokość dłoń do góry. Płaskie ręce do ściany. Krok do tyłu, krok do przodu i już tak jakby wisisz mostkiem w ten winkel. I rozciągamy teraz naszą klatkę. Jak są ręce na zero i damy jedna szerokość dłoń do góry, to mamy po prostu 10 stopni. To jest klatka. Wszystko wyżej jest bark. I teraz pchamy te ściany. Pchamy te ściany. Jeszcze puścić i trochę bliżej do tego winkla. Widzisz, jak to idzie? Perfekt. Dobra. I teraz ręce troszeczkę wyżej. Troszeczkę wyżej i dalej rozciągamy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Teraz już jest bark. Teraz już jest bark. Dobra, jeszcze chwilę. Za 2 sekundy. Dokładnie teraz pchamy znowu do ściany. Pełną siłę pchamy do ściany. Puścić i rozciągamy. To może boleć w łokcie. Pod pachami może dobolić. Wszędzie po prostu jest za krótko. Jeszcze 5 sekund. Może mostek troszeczkę bardziej do tego winkel. Perfekt. I jeszcze raz ręce troszeczkę wyżej. I mostek idzie do tego winkel, tak jak mieliśmy. I mamy już bardzo duży zakres zrobiony. W tej pozycji to może nawet taki kurcz być w ten bark. To jest tak jakby taka czerwona lampka. Najwyższa pora to robić. Dobra. I pchamy te ściany. Jeszcze raz. Pchamy te ściany.
Puścić i ostatni raz mostek idzie do tego winkel. Jeszcze 10 sekund wytrzymaj. Wytrzymaj, wytrzymaj. I 2 sekundy. I wychodzimy z tego. Pomalutko ręce opuścić. Opuścić. Trochę poruszać tym wszystkim. Bo to jest po prostu, teraz po prostu zrobiliśmy po prostu bardzo duży zakres naszego barku, który po prostu jest taki super staw, który też po prostu od czasu do czasu musimy go pielęgnować. I teraz idziemy jeszcze piętra niżej i zrobimy coś dla naszej łydki. Teraz rozciągamy nasze łydki. Jeżeli masz już taki ratownik na kolana, to oczywiście robisz to z pomocą tego ratownika. Dla tych osób, które tego jeszcze nie mają, robimy to po prostu bez tego, z pomocą ściany. To nie jest aż tak efektywne, ale to też jest po prostu dużo, dużo, dużo lepiej niż nic, nie? I zrobimy to w ten sposób. Tu tak samo jest pasywne i aktywne rozciąganie. Łydki rozciągać, to znaczy musimy zmienić kąt naszej stopy w ten sposób, nie? Aż ciągnie tutaj w ten brzuch. I pasywne jest tak, jakby obciążymy teraz ten mięsień w łydki, tak samo w najdłuższym miejscu, w ten sposób, tak jakby stanąć na palce. Tak teraz, nie? Oczywiście ten ruch później nie robimy. To jest tylko tak, jak teraz odpychamy się palcami, ale ten ruch nie będzie widać, nie? Idziemy tak do ściany. Teraz będziesz mnie widział od tyłu. Zaczynamy prawą nogę do tyłu. Prościutko i teraz stopa nie tak, a nie tak, tylko prostopadle tak jakby do ściany. Inaczej sam siebie oszukujesz. Tak. I teraz zaczynamy. Czas start. Rozciągamy teraz nasze łydki. Noga prościutko. I ten ciąg jest teraz troszeczkę powyżej Achillesa i poniżej tym zgięciu w kolano. Dokładnie ten brzuch. Achilles to jest inne ćwiczenie. Teraz rozciągamy po prostu nasze łydki. I za 5 sekund będzie pierwszy aktywny, tak jak pokazywałem. Odpychamy się palcami, tylko bez ruchu. Bez ruchu. Puścić i rozciągamy. To idzie później bardzo dużo po takim aktywnym. A jak to parę razy robisz, to już w ogóle jest bajka. I dokładnie teraz. Druga aktywna.
Bez ruch. Bez ruch. Odpychamy się palcami. Puścić i dalej rozciągamy. Czujesz, jak to idzie? Jak ten klej puszcza? Jak to teraz nagle puszczę, to jest po prostu ta zaklejona powiąż, który teraz tak jakby rozfilcujemy. I ostatni raz teraz aktywne, bez ruch, bez ruch, puścić i rozciągamy. Nogę prościutko pilnować. To jest bawienie dla naszych kolana. Jeszcze 4 sekundy. Ciąg, ciąg, ciąg. I 2 minuty minęło. Perfekto robiłaś. Tylko tutaj mamy oczywiście dwie strony. I tu jest teraz tak samo. Tylko teraz idzie lewa noga do tyłu. I tak samo pilnować nie tak, a nie tak, nie? Tylko prostopadle do ściany. Czas damy na 0. I start. 30 sekund rozgrzewka. Rozciągamy. Tu tak samo ten ciąg jest powyżej Achilles i poniżej zgięciu. Dokładnie w ten brzuch. Taki fajny ciąg musi być. Naprawdę to musi ciągnąć. Chcemy coś zmienić. Dobra, i aktywne, tak samo, bez ruch. Obciążymy ten mięsień w najdłuższe miejsca. Puścić i rozciągamy. Łydki to też jest taki mięsień, który jest dosyć łatwo do rozciągania. Tylko po prostu trzeba to po prostu regularnie robić. Tak jak wszystko. I aktywne. I aktywne. Puścić i rozciągamy. Noga prościutko. Ciąg powyżej Achilles, poniżej zgięciu. Dokładnie tam chcemy go. I jeszcze raz. Aktywne. Bez ruch.
Puścić i rozciągamy to. Perfekt. Coś fajnego dla nasze kolana to jest po prostu. 5 sekund. 3. I zrobione. Gratulacja. Jak to wszystko teraz robisz, gratulacja, pierwszy adwent. I to, co ja teraz robię, po prostu wejdę do basenu, woda ma 1,5 stopnia i ciebie zachęcam, co najmniej teraz jest ten moment, żeby po prostu wziąć zimny prysznic. Wystarczy pół minuty. Pół minuty pod zimną wodę i zobaczysz, jaka to później jest energia, jak to będziesz się czuł. Nie? Życzę wam jeszcze miłą i fajną pierwszy adwent. Do zobaczenia.